Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Cześć, witajcie, ja jestem Rothan, to jest kolejny odcinek Asasyna. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zabójstwem kolejnej osoby. Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy, to jest chyba Damaszek, albo Akka, albo coś. Chyba Akka.
Altairze, co tak szybko sprowadza cię z powrotem?
Siemano.
Postąpiłem wedle twej rady i uzbroiłem się w wiedzę.
Mów zatem, a osądzę.
Wilhelm posiada liczną armię i ma pod sobą wielu ludzi. Jednak wrogów także mu nie brakuje. Nie zgadza się z królem Ryszardem.
To prawda, nigdy nie byli sobie bliscy.
To działa na moją korzyść. Wizyta Ryszarda go wzburzyła. Gdy tylko król odjedzie, Wilhelm wróci do swej fortecy, by to rozpamiętywać. Będzie zdezorientowany.
Wilhelm z Montferratu?
Wtedy uderzę.
Dobrze kojarzę?
Jesteś tego pewien?
Chyba tak się nazywał.
Na tyle, na ile mogę być. A jeśli sytuacja się zmieni, dostosuję się.
W takim razie pozwalam ci odejść.
Dobrze. Super.
Zakończ życie Montferrata, byśmy mogli nazwać to miasto wolnym.
Widzicie? Mówiłem. Dobra.
Wrócę, gdy wykonam zadanie.
O matko.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Kojarzę ten odcinek akurat, ponieważ będę sobie gadał z moim kolegą właśnie, który ma wielką armię i prawdopodobnie będę musiał zabijać dużo. W ogóle już nie będę mówił o tej myszce, bo pewnie jej nie słychać nawet, a ja tego zawsze zapominam sprawdzać, albo jak sprawdzam, to nie słyszę, więc olać to, jak będziecie słyszeć, to trudno. I tak to jakoś mega nie przeszkadza, myślę. Dobra. W takim razie musimy się udać do jego zamku, czegoś takiego.
Na pewno zrobi komuś krzywdę.
I zabić go kiedy będziemy mogli.
Masz coś do powiedzenia?
W każdym razie ostatnio, znaczy się wczoraj, wyszedł
Co za głupiec. Na pewno przed czymś ucieka.
trailer, znaczy no dla mnie wczoraj, dla was nie wiem kiedy, jak to zmontuję. Wyszedł trailer nowego Asasyna, Assassin's Creed Unity, chyba tak?
Na pewno zrobi komuś krzywdę.
Unity? Coś takiego. I bardzo, bardzo, bardzo mi się spodobał. Ogólnie większość <laughs> trailerów, cinematic trailer to się nazywa, bardzo mi się podoba, bo świetnie je robią, jak dla mnie. Dobierają fajnie muzykę.
Nie wolno ci tu być. Odejdź.
Z tego co kojarzę, tym był Lord, czy Lordi, czy jak to się czyta.
Chyba się dokąd śpieszy. Co go tak poruszyło?
Everybody rules the world i wants to rule the world.
Zaraza na jego lud! Pokoju przybywa. Już nie żyje!
No i No i według mnie całkiem, całkiem pasuje. Nie jest najgorsza. A mówiąc nie jest najgorsza, mam na myśli, że oglądam to praktycznie cały czas. Aha, dobra. Spoczko. Czyli muszę ich zgubić, albo zabić, albo cokolwiek. Dobra, to może nie na tak małym polu, co? Bo mnie zaraz zabijecie przecież. Okej, odsuńcie się! Żebym mógł pokazać cokolwiek widzom. Jezus, przepraszam za to słabe. O, pięknie, teraz jest idealnie. Tu mamy uliczkę. Wejdziemy zaraz w nią sobie. Hop, specjalnie to robiłem spokojnie. <laughs> Nie, serio specjalnie to robię, bo chciałem się cofnąć. A inaczej bym nie dał rady, myślę. Dobra, to nie było specjalnie. O, pięknie. I zostajesz tylko ty. Świetnie. No. Nudzi wam się w życiu? No naprawdę, ej! Ej, ej.
Ja mam się ciebie bać?
Tak, masz się mnie bać. Bój się. Dalej. Come on. Patrzcie, patrzę w kamerę. Nie patrzę na ekran. Zaraz ich pokonam. To znaczy zerkam, żeby nie było. Ale strasznie trudno. Strasznie. No, dobra, świetnie. Myślę, że nikogo już więcej nie będzie. Okej, scenka. Zakładam magiczne słuchawki mocy. I tutaj, uwaga, tam się drzwi mogą otworzyć.
3000 ludzi, Wilhelmie. Powiedziano mi, że trafią do niewoli, że wymienimy ich za naszych żołnierzy.
I nieważne, nieważne, bo ten, nieważne, nie.
Saraceni i tak nie dotrzymaliby umowy. Wiesz, że to prawda. Wyświadczyłem ci przysługę.
<laughs> O tak! To zaiste ogromna przysługa. Teraz nasi wrogowie będą tym bardziej przekonani co do swej sprawy. Będą zacieklej walczyć.
Dobrze znam naszych wrogów. Nie wstąpi w nich odwaga, lecz przepełni ich strach.
Powiedz, skąd tak dobrze znasz zamiary naszych nieprzyjaciół?
Podejrzymy bliżej.
Ty, który porzucasz pole bitwy dla politycznej gry.
Zrobiłem to, co było konieczne. Postąpiłem słusznie.
Przysiągłeś podtrzymywać dzieło Boże, Wilhelmie.
Mhm.
Nie to tutaj widzę. Nie. Widzę człowieka, który je zdeptał.
Twe słowa bardzo mnie ranią, panie. Wydawało mi się, że zasłużyłem już na twe zaufanie.
Jesteś regentem Akki, Wilhelmie, i rządzisz w moim imieniu. Jak jeszcze mam ci zaufać? Może pragniesz mojej korony?
Nie rozumiesz mnie, ale to nic nowego.
Choć chętnie bym jeszcze z tobą podyskutował, czeka na mnie wojna, którą muszę się zająć.
Jak zwykle.
Musimy odłożyć tę sprawę na inną okazję.
Nie pozwól, bym cię zatrzymywał, wasza miłość.
Och. Nie odchodź.
Obawiam się, że w nowym świecie nie będzie miejsca dla takich jak on.
Dobrze.
Ogłoś, że chcę rozmawiać z żołnierzami. Musimy się upewnić, że wszyscy wykonują swe obowiązki. Uprzedź ich, że każde niedbalstwo zostanie surowo ukarane. Nie mam dziś nastroju na żarty.
Tak, panie.
Okej.
Reszta? Za mną!
Świetnie, wy też pójdziecie sobie, nie pójdziecie? Halo. Okej. Świetnie. Postaram się tam dotrzeć w normalny sposób.
Tu ne peux pas faire attention, imbécile!
No w sumie tu nie ma i tak straży, więc mogę łazić sobie jak chcę i jak mi się żywnie podoba. To nie jest dla mnie oczywiście problemem.
Nie powinno cię tu być, więc idź.
Przeszkadzam ci? Spoko, znikam już z twojego pola widzenia. O matko! Jach. Hops. Nie przeszkadzaj sobie.
Prévenez-moi si vous l'apercevez.
Nie ma mnie tu. Musimy się dostać niestety tam. Co teoretycznie nie powinno być trudne.
Stój! Nie masz prawa wchodzić.
Zbierzcie się! Posłuchajcie, co mam wam do powiedzenia. Właśnie rozmawiałem z królem i przynoszę złe wieści.
No dobra, gdzie jesteś?
Czy ja zepsułem to właśnie?
Il y a un assassin dans les parages. Il y a un assassin dans les parages. Prévenez-moi si vous l'apercevez.
Dobra, czekaj. O, szajs, co to było? <laughs> What? <clears throat> Jakbym się spinał, to wiecie. To mówcie. <laughs> Nie dacie rady. Okej. Wróćmy tam, gdzie mieliśmy być. Czyli konkretnie tutaj, bo oni tutaj się zbierają, mają te swoje pogadanki. Nie? A, czekajcie, bo ja tu muszę zejść.
Zamknąć bramy!
No świetnie. Widzę, że mam tu do czynienia z wielkim mistrzem, świetnym szermierzem i takie tam. No dalej. Przełamanie bycz. Serio wstałeś? Dałeś radę? No to jest niestety najgorsze, że on ma dużo, dużo, dużo wojska. I nie mogę go trafić, jak leży na ziemi. To jest słabe.
No mogę go kontrolować. O, świetnie, zabiłem go.
Odpoczywaj. Twoje knowania dobiegają końca.
Okej.
A co ty możesz wiedzieć o mym dziele?
Wiem, że miałeś zamiar zamordować Ryszarda i zająć Akkę dla swego syna Konrada.
On trochę wygląda...
Dla Konrada? Mój syn to osioł niezdolny przewodzić swemu hufcowi, a co dopiero królestwu. A Ryszard?
Oh, c'est non!
Wcale nie jest lepszy, bo oślepia go wiara w to, co niematerialne. Akka nie należy do żadnego z nich.
Do kogo należy?
Do kogo?
Miasto należy do swych mieszkańców.
No dalej.
Jakim prawem przemawiasz w ich imieniu? Skradłeś im żywność, musztrowałeś bez litości, zmuszałeś ich, aby ci służyli.
Co racja, to racja.
Wszystko, co robiłem, miało ich przygotować na nowy świat. Kradłem żywność? Nie. Wziąłem ją tylko na przechowanie, by w chude lata móc nią oszczędnie zarządzać.
Super.
Rozejrzyj się. W mojej dzielnicy nie ma przestępstw, oprócz tych, które popełniają tacy jak ty. A jeśli chodzi o pobór, nie uczyłem ich, jak walczyć. Pokazałem im zalety płynące z porządku i dyscypliny. To nie może być złe.
Nieważne, jak szlachetne były twe intencje. Postępowałeś okrutnie i nie może tak dalej być.
<laughs> Zobaczymy, jakie będą owoce waszych wysiłków. Nie wyzwalacie miast, jak ci się wydaje, lecz skazujecie je na zagładę. Ostatecznie będziesz mógł winić za to jedynie siebie. Ty, który mówisz o dobrych intencjach.
Dobrze, w takim razie Wilhelm z Montferratu nie żyje. Nic już nam nie powie, a my będziemy musieli walczyć z miliardem jego żołnierzy. Tak to wygląda. Bardzo często niestety. Trochę tu powalczymy, przez co mogę powiedzieć. Trochę tak. Może nie na temat. No trochę na temat, ale ogólnie podobały mi się wszystkie części. Oprócz tej, w którą obecnie sobie gram poza nagraniem, czyli przechodzę ją tak dla siebie pierwszy raz. Jest to Assassin's Creed Liberation HD. Mogę uciec? Nie. Dobra. Ta mi się tak średnio podoba. To znaczy, jest fajna, są fajne w sumie bronie, nie najgorsze. Ale o matko, ile tu ich jest. No ale wiecie, no to... No dobra. Nie mam nic przeciwko temu, że gram kobietą. Jest nawet fajniej, bo jest zręczniejsza, taka sprawniejsza i ładniej się to ogląda. Ale chodzi raczej o to, że no tak jakoś nudna ta fabuła trochę jest.
I właśnie chodzi o to, że nie podzielam zdania innych osób. Staram się tworzyć własne opinie na temat gry, filmu, czegokolwiek. No staram się tworzyć własną opinię, a nie polegać na cudzej. I ja osobiście uważam, że wszystkie części Asasyna, nawet trójka, były fajne, fabularnie i nie tylko, pod względem gameplayu i takie tam. Co prawda było mało broni, jak dla mnie, w trójce. Takich mało ciekawych broni. No dobra, tomahawkiem się zarąbiście zaczynało ludzi, ale no. Tu też jest... Sorry, sorry. Serio? Dobra, to w takim razie musimy wbić górą i dalej przejść. No i właśnie trójka mi się podobała. Tak po prostu. Podobała mi się i to jest moja opinia na ten temat. Dobra. Musimy przejść tamtędy. Musimy przebiec dachami oczywiście. Ewentualnie zabić wszystkich, żeby się bramy otwarły. Aczkolwiek nie wiem, czy tak się to robi. Okej. Dobrze. Spoko, chill, chill. Jak to nie mogę, jak mogę? Oby mnie żadna strzała nie trafiła. Bo jak mnie trafi strzała, to mam trochę przerypane. Dobra. I tu szybciutko. Hops. Hops. Mamy tu jakiś ten do zeskoku? Nie? Ok. Przeżyjemy. Dobra. Lecimy dalej. Szybko musimy ich zgubić.
On mnie atakuje! Niech ktoś coś zrobi!
I udać się do biura asasynów. Ten odcinek, z tego co widzę, ma na razie 14 minut. Ha, teraz widzę na kamerce, więc wiem, ile to jest. W ogóle to strasznie dziwne mi się wydawało, że wiedziałem mniej więcej, ile nagrywam, mimo że nie mam tu żadnego zegarka ani nic. A teraz widzę na kamerze, ile nagrywam, więc jest spoko. <sighs> Dobra, tak się nie ukryję. Tak się ukryję. Jeśli nie... A, widzieli mnie, dobra. Świetnie, w takim razie lecimy od razu do bazy, gdzieś się schowamy. Przy bazie dopiero, bo tu jest pełno osób.
Drugi raz nie dam się oszukać.
Jak to drugi raz się nie da szukać, jak się da się oszukać?
Myślisz, że mnie zgubisz?
Tak.
Nie ucieknie tak łatwo!
Dalej. Szajs. Wszędzie są ci jego żołnierze. To jest właśnie wkurzające tutaj, że ma pełno swoich żołnierzy. Akce, z tego co rozumiem, tak? Akka, no. Świetnie, bo po fladze spostrzegłem. Okej, nie tędy. Lecimy tędy. 130 metrów zostało. Chyba metrów.
Chyba się dokądś...
Sorry koledzy. O, dobra. Zatrzymajcie ich. A ja sobie przejdę tędy. Cyk. Och, nie dali rady ich zatrzymać. Dobra. Ważne, że się staraliście, kochani. Tak, tak.
Nie pozwólcie mu uciec!
Nie tędy. Szajs. Muszę się schować, się ukryć, bo inaczej to oni mnie znajdą spokojnie.
A, ruszcie się! W końcu się zmęczy!
Tu jest wejście do biura, więc...
A, ruszcie się! Dalej! Nie pozwólcie mu uciec!
O, szajs.
Znalazłem go!
Trzeba się schować, trzeba. Nieważne jak świetny będę, nie chce mi się z nimi walczyć. O to chodzi.
Nie ucieknie tak łatwo!
Subcio. Fajnie, a jak przejdę tu i potem wejdę ten... O szajs, spadłem świetnie.
Już nie żyjesz! Wszyscy nie żyjecie!
Dobra, nieważne. Macie przerąbane. Po prostu nie, nie, nie. Jebudu.
Wkrótce będziesz martwy!
Co z tego, że mi się nie chce, jak się naprzykrzają. No nic z nimi nie zrobię. Jak powiesz mi, że jeszcze przeżywać potrafią.
Wydaje mu się, że nie żyje.
Sorry za spam myszką. Jeśli to słychać, a pewnie tak. I no, za skupienie na twarzy, bo to też tak może być. Nie skupiam się jakoś szczególnie, bo to są banalni przeciwnicy, ale... Nie spadnij, uważaj. I ty. Dobra. Myślę, że już mi odpuściłeś trochę, nie? Odpuściliście mi, to ja się schowam, przeczekam was wszystkich i pójdę złożyć raport do biura asasynów. Ty, wyjdzie nam 20 minut. Nie wiem, czemu powiedziałem ty, ale okej. Wyjdzie nam 20 minut takie w miarę, więc chill. Zobaczymy jeszcze, co dostaniemy, to jest ważne. Ja chcę wiedzieć, co dostanę.
Jakie masz wieści?
Wilhelm z Montferratu zginął, a wraz z nim jego zdradzieckie plany.
Tada!
Dobrze zrobiłeś, nie pozwalając, by Akka wpadła w jego ręce.
Dlaczego teraz, gdy krzyżowcy najbardziej potrzebują zgody, mógł poczekać?
Dziękuję.
Na co? Na to, aż Ryszard odkryje jego knowania? Nie. To był doskonały moment do ataku.
Dziwne. Byłem pewien, że zamierzał zająć Akkę dla Konrada. Twierdził jednak, że nie miał takich planów.
Nie można ufać słowom węża, który nawet w chwili śmierci sączy jad.
Powinienem omówić to z Al-Mualimem.
Tak, przyjacielu. Śpiesz się do Masjafu.
Powinieneś.
Jestem pewien, że nie może się doczekać wieści.
Dobra. W takim razie lecimy do Masjafu.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
I jak już się udamy, dostaniemy nową broń, mam nadzieję. W ogóle zauważyliście pewnie, że Altair coraz więcej podejrzeń zaczyna mieć. Że dlaczego nie? Dlaczego
Wybranie ukrytego ostrza podczas walki pozwoli ci szybko wykończyć przewrócenie.
kaszka jest... Jakiego koloru jest kaszka? Żółty? Nie, nie żółty. Biały, taki... No taki kaszkowaty.
Chodź, Altairze.
Dobra, nieważne. Chcę być śmieszny, ale nie umiem.
Ciekawi mnie, jakie robisz postępy.
Zrobiłem, o co prosiłeś.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Wydajesz mi się być nieobecny. Powiedz, co cię trapi.
Każda z moich ofiar mówi zagadkami. Za każdym razem przychodzę i proszę o odpowiedzi.
Mhm.
Ty dajesz mi w zamian tylko kolejne łamigłówki.
Masz złote jabłko na tym. Na...
Dość.
Kim jesteś, żeby mówić dość?
Jestem tym, który zabija tych ludzi. Jeśli nie chcesz, bym przestał, to choć raz bądź ze mną szczery.
Uważaj, chłopcze. Nie podoba mi się ten ton.
A mnie się nie podobają twoje kłamstwa.
Yep.
Dałem ci szansę odzyskać utracony honor.
Nieutracony. Odebrany. Przez ciebie. Wysłałeś mnie, żebym go aportował, niczym jakiegoś cholernego psa.
Zdaje mi się, że muszę znaleźć sobie kogoś innego. Szkoda, byłeś obiecującym uczniem.
Myślę, że gdybyś miał kogoś innego, wysłałbyś go już dawno.
Sorry.
Powiedziałeś, że poznam odpowiedź na moje pytanie, gdy nie będę już musiał go zadawać, więc nie zadaję. Żądam, żebyś mi powiedział, co łączy tych ludzi.
To, o czym mówisz, jest prawdą.
Mhm.
Łączy ich przysięga. Przysięga krwi podobna do naszej.
Kim oni są?
Non nobis, domine, non nobis.
Templariuszami.
Templariusze.
Teraz rozumiesz, jak daleko sięga Robert de Sable.
Wszyscy ci ludzie, władcy miast, dowódcy wojsk.
Who knows?
Wszyscy oni ślubowali mu wierność.
Kto ma kciuki i wiedział, że to templariusze?
Ich dzieł nie należy obserwować osobno, prawda? Ale jako całość.
Ten gość.
Czego oni chcą?
Podboju pragną ziemi świętej nie w imię Boga, lecz dla siebie.
A co z Ryszardem, Salahaddinem?
Super, a co dostanę? Co tu leży?
Każdy, kto przeciwstawi się templariuszom, zostanie zniszczony.
Sorry, wgapiam się.
Wierz mi, że mają po temu środki.
Więc trzeba ich powstrzymać.
Nie wiem, co to...
Dlatego robimy to, co robimy, Altairze.
Ale okej.
Aby dopilnować, by w przyszłości nie doszło do takich rzeczy.
Dlaczego ukryłeś przede mną prawdę?
Abyś sam mógł przebić się przez pozory.
A, miecz dostaniemy, no tak.
Każde działanie poprzedza wiedza. Informacja, którą sam zdobędziesz, jest cenniejsza od tej, którą dostaniesz na tacy.
Racja. Nie lubię go, to znaczy wygląda tak kijowo trochę.
Poza tym twoje niedawne zachowanie nie napawało mnie wiarą w twe możliwości.
Mhm.
Rozumiem.
Super.
Altairze, twoja misja nie zmieniła się. Inny jest tylko kontekst, w jakim ją postrzegasz.
A uzbrojony w tę wiedzę, lepiej zrozumiem templariuszy, którzy pozostali.
Czy chcesz wiedzieć coś jeszcze?
Co ze skarbem, który Malik przyniósł ze świątyni Salomona?
To ten właśnie tutaj leży sobie.
Wydawało mi się, że Robert pragnie go odzyskać.
To jest złote jabłko.
Z czasem, Altairze, wszystko stanie się jasne. Tak jak objawiła ci się rola templariuszy, tak samo poznasz naturę skarbu.
Sorry za spoiler. Kiedyś się dowiecie, co to.
Na razie pociesz się myślą, że jest w naszych rękach, nie w ich.
Okej, no wystarczy mi to.
Jeśli tego sobie życzysz.
Właśnie tego. Otrzymujesz kolejny utracony stopień. Weź swoją broń. Użyj jej, by przynieść honor bractwu.
To kim teraz jestem?
Altairze, zanim pójdziesz...
Tak?
Skąd wiedziałeś, że cię nie zabiję?
Prawdę mówiąc, mistrzu, nie wiedziałem.
Nie wiedziałem.
Dokonałem aktu wiary.
Dobra. To mogę wziąć itemy? Super. Wzmocnienie synchronizacji DNA. Mamy co? Buty? Myślałem, że... Co? Dodatkowe noże do rzucania. Super. Synchronizacja wspomnienia szóstego stopnia. Wspomnień szóstego stopnia. Świetnie. Myślałem, że dostaniemy ten miecz, bo... Lol. Mogę tu wejść sobie? Tak sobie do niego? Tu? O. Wow. Ładnie tu ma przecież. Słuchajcie, słuchajcie. Oto ja, Altair Ibn Akhad. I jestem waszym nowym mistrzem asasynów. Ogłaszam, że od dzisiaj nie korzystamy z drzwi, macie zamurować każde wejście, korzystamy z okien. Ten, który nie umie się wspinać i połamie sobie nogi, nie należy już do bractwa. Tak. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Tutaj właśnie logo pozostaje takie samo, ponieważ już jesteśmy no, kojarzącą się firmą, dosyć taką, myślę, rozrośniętą. No i to na razie chwilę, tyle. Ja tu sobie powącham moje kadzidełka, popatrzę sobie w okno, w ogóle zamglone. Okej, starczy. Cześć! Żegnaj. Nie. Nie, nie, cześć, żegnajcie. Mam nadzieję, że to, co przed chwilą zobaczyliście, to chyba nie, ale ogólnie odcinek wam się spodobało. Zabiliśmy Wilhelma z Montferratu właśnie. Dostaliśmy kolejny szósty stopień wspomnień, synchronizacji wspomnień. Potem, co jeszcze? Komentujcie, piszcie, czy wam się podobało, czy wam się nie podobało, co powinienem robić, czego nie powinienem robić. Lajkujcie, jeśli ten film wam się spodobał. Jeśli dotrwaliście do końca, to też możecie dać łapkę w górę, fajnie będzie. Potem co jeszcze?
Subskrybujcie, tak, bo to mnie napawa dumą, że mam aż 124 chyba obecnie subskrybentów, więc jest fajnie. No i obserwujcie na Instagramie, bo tam są różne dziwne i niedziwne zdjęcia moje, a także mojego pokoju, mojej kolekcji. Tam widzicie, tam z tyłu jest taka komoda z moimi itemami, grami takimi. To chyba też jest tego zdjęcie na tym, na Insta, więc jak chcecie zobaczyć, to możecie. No i lajkujcie fanpage, żeby być na bieżąco. No i tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i do zobaczenia. Cześć!